Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie miłosne na Noc Kupały dwa tysiące dwudziestego roku dla Raka. Rozkład będę robiła z talii Illuminati. Oczywiście karty były wcześniej potasowane. Jeszcze troszeczkę potasuję. Dobiorę jeszcze dla Was jedną kartę z talii Przesłania Aniołów. I zobaczymy. I zaczynamy. Co zawiera y, kielich partnera? Mamy osiem kielichów. Co zawiera Wasz kielich? Dwie buławy. Co wnosi partner do relacji? Cztery kielichy. Co Wy wnosicie do relacji? Asa buław. Problemy, trudności. Paź kielichów. Jak je pokonać? Sześć buław. Co należy zrobić? Karta rada. Król mieczy. I zaczynamy. Co zawiera kielich partnera? Mamy osiem kielichów. Może partner być w takiej trudnej sytuacji odchodzenia od czegoś, od jakichś spraw emocjonalnych. Widać, że, że po prostu ten człowiek właśnie oddala się od tych kielichów, widzi coś po prostu na horyzoncie, co go po prostu wzywa. Natomiast co, wywno, co zawiera Wasz kielich? Mamy dwie buławy. Widać, że jakieś plany macie, że możecie właśnie planować swoją dalszą drogę, że zastanawiacie się właśnie, jak dojść do tego celu i po prostu przygotowujecie się. Więc tak tutaj wygląda ta sytuacja.
Oczywiście może być tak, że ten partner no po prostu nie czuje się jakoś komfortowo właśnie w relacji i po prostu no, myśli o jakimś tam może odejściu, niekoniecznie fizycznym, a może emocjonalnym. A może też być tak, że po prostu w tej chwili jest zaprzątnięty jakimiś sprawami, które właśnie też są na poziomie emocjonalnym. Natomiast co, zawie-, co wnosi partner do relacji? Mamy cztery kielichy, czyli jakąś stagnację, jest tutaj zatrzymanie, jest też tutaj takie znudzenie, nie widzi tego potencjału być może. No, no widać tutaj właśnie trochę takie właśnie odwrócenie się od tej relacji, oddalenie się. No tak jak mówię, no dużo tutaj tej stagnacji jest. Natomiast co wy wnosicie do relacji? No wy wnosicie zapał. Widać, że chcielibyście właśnie działać, jakaś iskra się pojawia. Może właśnie byście chcieli tej, tej współpracy z partnerem. Ale tak jak mówię, no tutaj partner jest czymś tutaj no, mocno zajęty. Mówię, no może to po prostu mogą, mogą to dotyczyć sprawy, tak jak mówię, no relacji, ale też mogą jakieś inne po prostu emocjonalne sprawy go przygniatać i, i przez to się może trochę od Was oddalać. Ale tak jak mówię, no wy widać macie tutaj dużo zapału, jest jakaś iskra, chcielibyście coś, coś zadziałać, robicie jakieś plany. Natomiast węzeł związku, trudności, problemy, mamy tutaj tego pazia kielichów, czyli brakuje tutaj właśnie tego entuzjazmu, tej spontaniczności, tego zachwytu, tej takiej właśnie może wspólnej chęci, żeby, żeby właśnie uzdrowić tą relację, żeby po prostu zainwestować te swoje, swoje emocje. Ale tak jak mówię, no może to być spowodowane czymś po prostu z jakim, jakąś trudną sytuacją partnera. No oczywiście w niektórych tutaj relacjach myślę, że też może być tak, że właśnie to dotyczy stricte właśnie tej relacji. Ale tak jak mówię, no może to różnie wyglądać, ale summa summarum, no, brakuje tutaj tego zapału, tej, tej chęci właśnie, tego zachwytu.
I po prostu no, ciężko tutaj będzie coś wspólnie, coś zadziałać. A jak je pokonać? No mamy tutaj sześć buław. Po prostu zwyciężyć. Żeby po prostu właśnie przezwyciężyć te wszystkie problemy, żeby, żeby dać sobie szansę i tak po prostu ruszyć z kopyta. I myślę, że jeżeli właśnie otrząsnąłby się tutaj partner z tych jakichś problemów emocjonalnych, no to myślę, że, że jeżeli by właśnie też taką, taką decyzję podjął zawalczenia o tą relację, no to mogłoby się fajnie wszystko właśnie powieść. Natomiast co należy zrobić? Karta rada. Mamy tutaj Króla Mieczy. No myślę, że trzeba mm, rozmawiać, dojść do jakiegoś właśnie porozumienia. Właśnie z tą dojrzałością tego Króla Mieczy. I to wszystko właśnie też na poziomie takim umysłu, żeby może właśnie troszeczkę te emocje odłożyć na bok i trochę tak może właśnie na zimno troszeczkę tą rozmowę przeprowadzić, racjonalnie. A oczywiście dobiorę jeszcze jedną kartę. Co tutaj jeszcze przy tym Królu Mieczy będzie chciało się dla Was pokazać. No fakt, że nie jest to najłatwiejsze czytanie, bo tak jak mówię, no tutaj po stronie partnera mm, są jakieś, jakieś problemy. Y, może po prostu chcieć od czegoś y, odejść. I tak, mamy dziesięć kielichów. No myślę, że warto zawalczyć o relacje, że dużo Was po prostu łączy. Może trzeba y, ten etap y, właśnie zakończyć i rozpocząć nowy. I tak jak mówię, dać sobie szansę, bo już tutaj się nic nie da, nic nie da się włożyć, po prostu zacząć wszystko od nowa. Wylosuję dla Was jeszcze jedną kartę z talii przesłania aniołów. Prawo przyciągania.
Każda myśl jest inwestycją, która natychmiast procentuje, więc inwestuj mądrze. Masz moc wyboru swych myśli i napełniania ich miłością, spokojem i harmonią. Na Twoją prośbę z przyjemnością dostroimy Twoją energię do wyższych częstotliwości. No bardzo ładnie, czyli właśnie to, jak będziecie myśleli o tej relacji, to właśnie zależy od Was. I myślę, że jeżeli właśnie będziecie pozytywnie myśleć, tak Wy jak partner, no to właśnie wszystko się mm, powinno fajnie też y, ułożyć. I po prostu y, mm, dos-, anioły tutaj dostroją y, energię do wyższych częstotliwości. Więc bardzo ładnie jest tutaj też jakby wsparcie od aniołów. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!